Braną?
Dobra, odpala Mateusa.
No mam nagrywać.
Ale to...
O, nagrywa się.
Ale to nas nie będzie słychać, nie?
No będziecie, będzie was słychać.
O kurwa.
No już cię słychać. Dobra.
No, no i be, be,
Boom fight. Zakładam. I się bijemy.
normalnie w pizdę dostaniesz tako od Gehomesa.
Dobra, testowy ekwipunek, część pierwsza. Walka numer jeden. B.
Czemu błyski na Mateusie grane ogólnie?
Dobra, Gegum z dwie tury i nie ma go.
Pa.
A już mu gierka siedzi.
G R K.
W sumie, w sumie gram bez P O, trochę, trochę...
Czekaj, po pokażę, pokażę dla widzów E Q oponenta.
A łapki co dają? <laughs>
Patrzcie, o co on ma. On ma pół torby zamienników.
O, dobrze idzie, dobrze idzie.
<laughs>
Dobra.
Dobrze, Gehums, jedziesz z nim.
Taki. Nie no, padnę. A, jeszcze przy D R, to, to może nie.
<laughs> Jeszcze wszedł.
Przebiję ci.
No, na łowcy to na pewno.
No to zesrasz się.
Dobra.
Nie, nie, to, mu, to mógł być de, to, to mogła być decydująca klątwa. Dobra, agres. I?
Dobra, błysk.
O, agres?
A!
Ja pierdolę.
A! Dobra, ty chyba nie to konto sprzedałeś, Gehums. O?
Eee, P O nie miałem założone, to jest na moje usprawiedliwienie.
Dobra.
Wy-
Ale mogło ci, mogło ci również nie wejść.
A ten cebek to też na F.
Dobra, na X F Z.
A ty już bijesz. A ty nie.
No.
Ale nic nie siadło. Hitkiem.
Jak,
A ty masz tam mistrzostwo w ogóle?
no, jak podejdę i nie, i nie siedzi na mnie gierka, to mam, to jest bardzo dobrze, nie?
Zaraz wracam.
A ty masz dotyk na tym woju?
No, błogo. dwadzieścia minut jeszcze.
A.
Ale ten dotyk to chuja siada. Na Ravdusa siadał mi wczoraj, bo Ravdus słaby, ale...
Co ty gadasz, orku?
Ale cię rucha ten duch obłudnika, nie?
Normalnie, tak o. X F Z grane.
Jak G... A, dotyk.
A ja już po R, no to jest śmiech na sali.
Aha. O nie! Jesteśmy... Nie.
Rozjebani.
Nie no. Ty...
Pad padniesz tym wojem.
No mówię, podwójne...
Słyszałem, że masz E Q za milion złotych Gaguś i cię rozpierdala duch obłudnika.
Nieprawda, ja wszystko za M-ki kupiłem.
<laughs>
Ej, ale...
Płakali frajerzy jebani.
<laughs> Ale to, to będzie na wizji. No, brzydko mówisz na kolegę.
Na YouTubie będziesz, Geguis.
Czekaj, coś tu trzeba zmienić, ale co? Hmm.
Podwójne płomienne se załóż.
Nie.
A weź wypierdol ten cebek, daj ten, kur... załóż sobie czapę F O.
Podgląd, kurwa, ta taktyk przeciwnika.
Daj tą czapę.
Znaczy podwójne...
Ten cebek, cebek wypierdol całkiem.
Dobra, E i X F Z. Ale mimo co, mimo co, ile jest teraz F O działa?
Patrz teraz. No szesnaście procent.
Szacha, bo ja, ja bez kitu, bo ja zbroję wyjebałem.
Killer.
A co ta zbroja daje? Bo zmienili bonus, nie?
Ślepe. Nie, nie zmienili.
A, śle.
Oni się pomylili, że zmienili. <laughs>
No i zdarza się, prawda?
Aha.
Czemu ty F dajesz?
Niby, niby ko... No bo mam mistrzostwo błysk, błysk, błysk i...
Ja pierdolę. Ale ci jebie.
Ja pierdolę. A jak dwa K w dziesiątym roku, nie?
Ale Gekon to jakoś wygrał właśnie.
No wygrałem, no bo... A, szkoda gada.
Coś lepiej idzie niby teraz, ale...
A jestem po R czy przed?
Po, po R C jesteś już.
A czemu nie pokazuje mi? Co to jest za gra z...
No, bo to łowca, wiesz.
Kurwa, nawet do R-ki u mnie dochodzisz.
No.
Weź na dwułapie jeszcze raz go pierdolnij. Tylko teraz z tym...
Ej, Heros dwieście.
Gdzie?
Yy... Kanały.
Kanały! Ej, to, to, ej, to może ja podejdę?
Idę, idę, idę.
Mogę podejść na odcinku?
No.
Podejdę na odcinku, widzowie.
To ja Mateusem bez broni zaatakuję. Kurwa, bo ja nie wiem gdzie tu... Jaki tu jest kurwa burdel w tym jebanym ekunie, tu nie mogę nic wyjebać. Quest czarna pietruszka, wypierdalam to.
No. Bez kitu.
Ja z Fizim te, ja z Fizim teraz bijemy tego. Yy, S T S.
Kurwa, nie mam kulki.
Kanały, no? O, kurwa.
Tak.
I o tam kanały.
Jo, tam kanały.
Ja tanka.
Dobra, odpalam konta.
Kanały Nitka.
Ra, Ravdus ten. Będzie montaż na odcinku czy nie?
Nie, nie będzie montażu.
<laughs> Ja pierdolę.
Kurwa. Pięć, pięć minut, pięć minut.
Lega na odcinku.
Bez montażu, bez żadnych cięć. A to to trzeba...
Ja... No a, a Sobol co?
A Sobol idę kontami.
No, no a Sobol odpalam konta. <laughs>
No ale po co?
<laughs>
Jak każdy wie.
Weź jeszcze, weź jeszcze powiedz niki. <laughs>
Weź jeszcze powiedz, jakie masz konta, Sobol.
Ja...
Nie no, wyciszysz niektóre momenty, gościu.
A, ale kurwa, kto co? Nie, stary, mnie nikt nie ogląda.
No.
Ja cię oglądam.
My jesteśmy pojebani i siebie sami oglądamy.
Kurwa. <laughs> Za bany odpowiada ten, Kuba Puchacki.
Kuba. <laughs> Nazywam się Kuba Puchacki.
Space'u. Gram w Margona.
Róbcie grupę.
A moje konta to. <laughs>
U.
Dobra, Lega teraz P W leci.
I nie, podpis Tytan Heroes Elita.
Gehom, a wczoraj łapałem, nie? Ale Arleta zajebał.
I mogłeś dać.
Znowu? Ja pierdolę, same podpisy Arleta.
Ja mam, ja mam trzy, po, ja mam trzy podpisy Arlety.
No to...
Dzisiaj, dzisiaj Gehomes podpisuje legendę naszyjnik.
Ale najebało was.
I od, jak, jak spadnie, od razu go ubieram, nie? I spadł.
Gdzie kurwa?
Dobra, jest grupa?
Ale macie grupę.
A już, czekaj, ja, od, ja odchodzę.
Nic nie ubiera.
Od tych, kurwa.
Kan kanał jest, nie?
Arleta chyba też. Dobra, już.
Poddawaj ta i walimy. Na odcinek.
Dycha jest w grupie, czy nie?
I taki
Tak.
A.
odcinek będzie krótki.
Dobra, poddaję Mateuszem.
No. No i jazdy.
Wow.
Wow!
Super.
Łap hero.
Ale miecz.
Dawać mi to.
Ale lot.
Blazar.
Iksować.
Dobra, chodź się dalej na, napierdalać.
No dobra.
Gehus nie odpuści, dopóki nie wygra z tobą.
Albo, albo chodź nowy odcinek robimy.
O, od nowa, jeszcze raz.
Jak przegrywa. No dobra. Niech ci będzie z loga.
Zmień ten cebek, Gehus.
Że, yy, przecież ja na dwuręce jestem.
No, no wiem, i zmień to.
Ty jesteś zjebany, na dwuręce mam cebek zmieniać.
<laughs>
No ja na przykład walę bez i walę wszystkich na pizdę.
No dobra, ale ty jesteś kurwa na dwieście dziesięć, tam nie ma cebeka porządnego oprócz pierka.
Bez kitu.
Nie no jest.
Nie. Nie. Nie no nie.
B.
Dobra, podgląd przeciwnika. Taki ekwipunek.
A nawet nie wchodzi ci ten cebek.
A jak szybko <laughs> rękawice zmienia. Pyk.
Uj, to,
Dobra, już. Gegus.
to jest na dwuręce, ja pierdolę, weź.
Fraserem to możesz wypierdalać już stamtąd.
Fizyczna daje, daje, daje.
O, dotyk na dwuręce. Co się dzieje? Co jest grane?
Ale fizyczna daje dużo. Co, P O? Pojebało cię? Pojebawszy?
A, bo ty teraz P O nie masz. No nie masz, spierka.
No właśnie, właśnie dlatego poprzednią walkę przegrałem moim zdaniem.
Ma P O.
No to teraz się okaże.
O, no, no.
O, o, dobrze. Konkretny cebek poszedł teraz.
Cebek za dziewięć ka, za dziesięć ka i unik, nie? <laughs>
Kon- konkretnie weszło.
No bo unikam groźnych ciosów. Dotyk.
E,
Ej, dawajcie Lukawa zbijemy.
O, to jest dobry pomysł.
Nie, jeszcze pół godziny.
Serio?
Mamy być punktualni.
Nie wkurwiaj mnie.
A może inni akurat kończą pracę o tej godzinie i chcą sobie...
No właśnie, kurwa. Tylko sobie myślisz, ziomek.
Nie no, Sobol konto odpali.
Pyk! Pyk!
ty jeszcze, jeszcze zdublowałeś jak miałem...
<laughs>
Dobrze, dobrze.
Weź tam, ja nie wiem, ja...
Złe konto! Złe konto sprzedałeś.
Ale ja ci powiem, że, ło... że łowca, że ja mam największy problem... Nie wiem, ty, ty masz zwykłe E Q, a ja z Wargą mam takie problemy, nie? To, to się w głowie nie mieści, ja nie wiem, co ja tu mam ubrać, tak szczerze.
Ja, ja nie mam zwykłego E Q, mam niezwykłe.
Ty masz... Ty...
<laughs>
No nie, no, bo ja mam teraz zestaw kurwa podwojów, typowo. Nie wiem.
No jo, no ale kurwa rozumiem.
Mi się to śniło. Ja miałem wizję i mówię, to będzie dobre, muszę zbierek kupić.
A c- jakie ty grasz buty sześć zero klątwa?
Tak, sześć zero klątwa. Mi się to śniło i mówię, no to będzie to.
Nie wiem. Nie, nie wiem co tu, co tu jest nie tak.
Jasny gwint. Nie żele, tu nie ma cheatów.
Nie no.
E.
Na moje to ten hełm do wypierdolenia.
Podwójny.
No, ale ten hełm obniża unik, nie?
Aha, a tak ta F O nie obniża? Nie, obniża, ale mniej.
Obniża, ale
E, Ravdusix. Łatwo z Gehujsem, co?
Czekaj.
<laughs>
Ty, ja nie, nie doszedliśmy do Erki nawet teraz.
Wiesz, to jest najlepsze, najlepsze jest, że Ravdus się teraz cieszy jak, jak małe dziecko, nie? A, a ja kurwa szlocham.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, no zagramy to podwójne F O, ale imo.
Czekaj, no E Q cię wyślę, no E Q mam takie. Ale naprawdę, to mi miałem, w nocy miałem objawienie. Mówię, to będzie to.
Weź jeszcze łapy z klątwą daj.
Widzisz?
No a ile ty, ty S A dużo obniżasz chyba? Pier, łapy? Zbroja też chyba?
Tak.
Tak.
Czekaj, ile obniżam?
Bi.
Obniżam jeden dwadzieścia.
A, ja, ty, ja wiem czemu ja przegrywałem, bo ja strój miałem zły ubrany.
No tak.
Eee,
Tak, to jest to.
teraz pójdzie już.
Ale nie, to, to i tak jest, to jest dobry, ale...
Dobra.
Dobra, teraz, teraz, teraz turką cię biję.
Za ile Torunia?
Nie wiem.
Jak Turką, to muszę się skupić.
<coughs>
Zoba, turką cię upierdolę.
A, za trzynaście.
No, no zoba, zoba.
Dobrze, jedziesz z nim.
Ty, ale podwójne F O mam, nie wiem czy to...
No i widzisz, patrz jak jedziesz teraz.
Ty...
Jak ze szmatą. O kurwa macie, dobrze. Ale teraz jesteś przed O R-ką, znaczy no. Jest git moim zdaniem.
Czy podwójne F O to jest sposób na... E?
Dobrze ci Dymus musiał powiedzieć takie rzeczy, bo...
Znaczy, prędzej mi już mówili, a ja uważam, że dublowanie F O... No nie, i w pizdę dostaję, ja weź. No i zobacz!
<laughs> No.
Jeden? Czekaj, ile dotyków?
Tak.
Ej, Ravdus, weź tytuł zrób, nie?
Jeden, dwa,
No.
Useless łowca kontra Woj za pięć
trzy.
<laughs> Euro!
tysięcy złotych.
Nie złotych.
Euro, nie złotówy.
Dobra.
Nie no, nie kupił nic.
Ja pierdolę.
Dobra, podgląd, podgląd, kompromitacja.
Chłop, chłop miał trzydzieści procent i trzy dotyki, nie? Dobra.
A ty, aha, ty nie masz w ogóle dotyku nawet. Aha, no.
trzydzieści, mam z tego.
Ale, ale, błagam.
trzydzieści, trzydzieści pięć procent i zobacz, trzydzieści pięć.
Smoch.
Yy, Breheret.
Drugi czterdzieści siedem, trzeci dotyk sześćdziesiąt.
Idę.
Ja pierdolę, weź.
Dobra.
Człowieku.
To bo
To chyba tyle z odcinka, bo się będzie godzinę rzucać.
Co?
No czekaj no.
to jest tak, że dwa sto cztery, sto dwa cztery biegają, dobiją sto dwa pięć i będzie C.
To co, chcesz honorową ostatnią?
Wow.
A no jaką ostatnią? To trzeba...
No poczekaj.
Dopóki nie wygram.
Dobra, to ja założę jakiegoś trolla.
No nie, nie zakładaj, no bij się tak, no bo to ja nie chcę wygrywać z, z Nobem, ja chcę... Ja z...
Z nobem.
Warga... Warga też tryhardował i Warga też dostał w pizdę i co?
Dobra.
To dużo ta tarcza zmienia, bo ona ma...
Jest.
Na tej tarczy, tylko tyle, że mam to K O.
Dobra.
A czemu ty nie masz licytek?
No bo nie ma, nie miałem, bo...
Dobra, E Q jest Pokémon.
No.
Nie licytowałeś?
Co? Jakie E Q ubrałeś?
Nie powiem. Jak wygrasz, albo przegrasz, ci pokażę.
Nie.
Jak wygrasz albo przegrasz. <laughs>
Podwójna fizyczna.
Ym, uważam, że fizyczna podwójna nie ma sensu, bo ja ci największy damage gierką zabieram.
Ta zbroja, co masz teraz, to co ona daje?
A mogę...
F FO?
Ta.
No weź zmień na oślepę.
A podwójna oślepa ile mi da?
Aha, bo ty masz łap.
To jest oba, to jest, to jest losowość, czy ja mu...
Nie no, możesz popróbować, nie? O, dotyk?
Ci dotyk wbiję, czy ja ci...
Tak.
Aha, pojedynczą O R-kę masz, o e, to... Z pojedynczą O R-ką to zoba. I zoba, mówię, że w pizdę dostaję teraz cztery dotyki, nie? O!
No, no, dawaj.
O!
<laughs>
O, mi też dotyk.
No, wygrasz, no.
No bo pojedyncza O R-ka, no, a, a Ravdus chciał...
Chociaż czekaj, bo dotyk jeszcze. Nie, dobra. O, <laughs> dotyk, dobrze.
<laughs> Ale teraz dotyk tak nie działa, więc wiesz.
Aj.
E.
E Q miałem, E Q miałem takie.
Ale...
A i tak było... Pa, takie coś założyłem. No, no lekki troll, no.
Spoko. No mimo co jo.
Ale no co. Dobra, tyle, bo... No,
Nie tyle, tylko chodź się
Jeszcze, jeszcze.
no dobra, ale odcinek kończę.
napierdalać.
Możemy się bić dalej.
Pozdrawiam Bachora.
No, to macie pozdro i ja.
Ja pozdrawiam syna kurwy.
Chuj ci w dupę, Bachor.
Pozdrawiam syna